Powiem szczerze, że to jest po chamsku. To, co wy robicie, to jest po chamsku. Wasze zachowanie jest po, poniżej krytyki po prostu. Ktoś ujawnił po raz kolejny mój numer telefonu. Kolejny już numer. Nie ma sensu zmieniać tego numeru telefonu, bo za chwilę zostanie ujawniony. Co ciekawe, zostało, e, został ujawniony w taki sposób, jakby S M S-y ja pisałem do, do znajomych, do rodziny. Nikogo nie pisałem na Messengerze, nawet tego nie, chyba nie pisałem. Może tam do jednej zaufanej osoby. Jakimś cudem znalazło się to na... E, ktoś mi screena przesłał właśnie, że dokładnie z takim tekstem numer telefonu i moje nazwisko wysyłałem do rodziny właśnie tam do tych zaufanych naprawdę znajomych, e, których dobrze znam, wiem, że nie, nie są skłonni do takich żartów. E, cała reszta nie dostała numeru telefonu. Natomiast zauważyłem, że, że był, był ten tekst właśnie S M S-a rozpowszechniony. Także, także mówię, ja jutro prawdopodobnie składam doniesienie na policji, bo to się, to się musi skończyć. Dostaję telefony z różnych instytucji ubezpieczeniowych, banków i tak dalej. Albo fotowoltaika, albo cokolwiek. Albo dostałem, podesłałem próbki znowu, y, takie no, majtki chłonne i tam inne takie broszury, y, monetę kolekcjonerską, za którą powinien zapłacić jedenaście coś tam, za pakowanie, pakowanie i przesyłkę. Także, że mówię, ostrzegam was, y, to się, to się, to się po prostu skończy źle dla tej osoby. Cały czas dostaję głuche telefony z numeru nieznanego. Y, ja wyłączyłem ten telefon, ale tego. Cały czas dostaję, dostaję komunikaty po prostu. Ktoś się próbuje wbić i tu jeszcze mi szantażuje. Mało tego, pewien Mateusz mi tutaj szantażuje, że zgłosi do sądu, ale wiele wskazuje, że może, może on stać za tym. Nie, nie, nie mówię wprost, ale może tak być. Albo jego koledzy po prostu, jego kolesie. Ja nie będę co chwilę zmieniał telefon, ja już trzeci raz zmieniłem telefon i już, już ujawniono. No. A przesyłki tam nie są jakieś tam takie przeszkadzające, znaczy jak są nieopłacone jakieś, to, to ja oczywiście tego nie będę przyjmował. Ale była próba zamówienia mi lodówki, jeszcze na poprzedni numer telefonu. Jeszcze jak, jakieś dobrze, że chociaż zadzwonili, a nie przywieźli tego. Więc po prostu po chamsku, zachowujcie się po chamsku, co niektórzy z was. I, i powiem tak szczerze, będzie to zgłoszone na policję. Ja mam dosyć tłumaczenia się z fałszywych zamówień, fałszywych takich, takich rzeczy różnych. To, to, to jakieś dzieciaki robią, dzieciarnia po prostu robi. Będą głuche telefony, będzie to upubliczniane, będzie to publikowane. Niech się wszyscy wstydzą, co, co gadają na mnie. Na poczcie mi zostawiałem wiadomości różne. Oddaj rentę z tego, tego typ, typu. Jeśli będzie to dalej się działo, no to mówię, ja, to ja zawiadamiam policję po prostu, bo ja, ja powiem, to szwankuje mi zdrowie psychiczne przez to.